Ten kuwa odwala żurawia.
No właśnie widzę. Może zrobisz jakieś szybkie przywitanie.
Cześć.
Patrzę na ciebie zza klocka minecraftowego. Nie ma Chuckena. I jest Chucken.
Abrakadabra. Widziałeś?
A że się ucisnął tam ładnie.
Musimy znaleźć osiem takich lalek, jak, jak tamta pod tymi leży, nie?
A Małgosie.
Jak znajdziemy te, jak znajdziemy te osiem zasranych lalek, wypierdzielamy z tego koszmaru i będziemy bezpieczni, nie?
Eee.
Tylko wiecie, co nas goni? E, zaraz się przekonacie, bo ja chyba słyszałem, że to już tutaj biegnie.
Elo. Elo, ziom.
Ja idę, ja już idę.
E, ale poczekaj na mnie!
Chodźcie.
Czyli jesteśmy w backroomsach, tak? I kolejne tutaj stworzenia są.
Co tam jest?
O!
Tam coś jest.
Czemu ja słyszałem dźwięk? Słyszałem dźwięk, słyszałem dźwięk.
Sapanie jakieś.
Tam coś jest.
To jest, to jest robot, nie podchodź blisko niego, bo on zaalarmuje resztę tych, e, tych robotów, które nas gonią. Animatrony z Security Breach nas gonią.
Dobra.
Aaaa!
E, za, za tobą, Max! Za, za tobą, Max!
O fucking shit!
Więc no, więc no, nie wiem, kogo ona goni. Czy ona mnie goni? Czy
Oh god.
E!
was goni?
O! A!
Czy was będzie gonić?
Nie wiem. Nie wiem, kogo goni, nara.
E, dobra, biegnę za tobą, Max, nie że coś.
A!
<laughs> Od razu start akcji, nie? Dobra, musimy się skupić, panowie. Musimy znaleźć osiem takich zasranych lalek.
A co mamy znaleźć? Osiem Małgosi.
osiem Małgosi, tak. osiem Małgosi.
Osiem Małgosi.
Osiem mał... Osiem Małgosi.
Rozglądajcie się po kątach. Tak, osiem Małgosi.
<laughs>
Rozglądajcie się po kątach.
Dobra, już nas, już nas nie goni.
Już nie?
Dobra, nie, goni nas. <laughs>
O fuck!
<laughs>
Skubana, skubana będzie...
<laughs>
O, mam!
O, mam lalę!
Mam Małgosię!
Mam lalę!
Jest!
Mam, mam... Też!
Małgosia numer jeden!
Dobra, mam Małgosię, mam Małgosię.
Czy ma... Mamy ją zanieść z powrotem?
Tak, mamy ją zanieść na spawna.
O!
To jest nasza misja.
O!
To jest nasza misja, nie?
A! Jezu, ona ciągle nas
Dobra, ona, ona
Sprzątaczy.
goni!
jest, ona jest wolna, ona jest wolna, nie?
Tak!
Do bazy, do bazy, do bazy, szybko! Skaczcie!
Nie mogę przeskoczyć! Nie mogę! <laughs> Posuń dupę!
<laughs> Jest! Jest, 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 jest,
Posuń dupę! Dobra, mamy,
<laughs>
jest, jest.
mamy dwie. Muszę sobie poprawić fryz, czekajcie. Eee.
Żadnych utrudnień! Monty!
A! Monty! Monty! Odejdź!
Nara, ziomy!
A, nie!
Nara, ziomy!
O, siema! Weź mnie, kuźwa, ała.
Na!
I'm dead.
Nara, nara, ziomy!
Man, I'm dead.
No!
A, on tak skacze! What the fuck, man?
Monty! Dobra,
Dobra,
Ej, nie no, jakiś...
ja.
musimy się stąd wynosić.
Mnie jakiś droid z latarką goni, co jest?
Czemu Monty tutaj jest?
Tutaj mnie chyba nic nie dorwie, dobra, jestem bezpieczny
Mm.
Czy ty
stosunkowo.
Nie.
poszedłeś, Max, gdzie indziej zupełnie?
Tak, jestem na, na dolnym piętrze jestem.
Ja, ja jestem na, ja jestem na spawnie, nie?
Na dolnym. O! Czy to jest to czerwone, Max?
Pod ziemią.
Jestem tak w czerwonym.
O, siema!
O, hej! Cześć!
Hej!
Uważaj!
Znalazłem cię.
Jesteście, jesteście w czerwonym na dole?
Tak, jesteśmy w czerwonym na dole.
Tak, jest wielkie dziursko jakieś.
Eee, on, on, on do ciebie leci, on do ciebie jedzie.
O, o.
Tu jest na dół.
To jest jeszcze bardziej na dół.
Latarki w dłonie.
Kuźwa, kuźwa, kuźwa.
Tak, jeszcze można niżej zejść.
O kurde.
O, o.
Ej, tu lalka!
Ło, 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 ło!
Czekaj, Max, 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 lalka! Max, o tu!
No, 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 no! Gdzie to jest przejście?
Jest, lala, no!
Jesteście w czerwonym?
Co? Hej, cześć!
O, siema! Czy ty kogoś tu?
O, może?
Co cię goni?
A,
Eee,
No!
Monty!
Mati!
Tylko nie wrzuć do
<laughs> Dobra.
Chłop mi wylazł ze spawna, nie?
dziurska!
Jestem na spawnie, chłopaki już.
E, Monty! Monty!
No wskakuj tu!
A gdzie jest Chica?
O nie!
To mnie zastanawia.
Dobra.
Coś, Chucken!
Co wy robicie?
Cześć. Co? Co cię goni?
Ha! Nic go pewnie nie goni, panikuje.
No, zbyt bardzo panikujesz, kolego. Słyszałem dźwięk.
Ej, te, ej, ten sprzątający nie woła innych.
Eee, on, on nas zawołał, u nas zawołał.
Eee, on wzywa.
Ten z miotłą?
Słyszę coś.
Ty, Monty tu jest!
Słyszę coś. M- Monty, Monty za nim się.
Monty! Monty wlazł w niego.
A! A to lustro! Boże, to jest lustro!
No!
Ona idzie za tobą, Chucken! Monty
Właśnie
E,
przeszedł! Monty przeszedł!
widzę! Właśnie
Dwa idą!
Chucken!
kurwa widzę!
Czy ty, Max, doprowadziłeś lalkę?
O. Tak, no oczywiście.
Kurczę, mamy, mamy dopiero trzy, jeszcze tylko pięć. Gdzie są kolejne? You are too slow.
Idę tam do was na dół.
O dobra, you are not slow.
Eee, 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 panie!
Mnie, mnie już...
A...
Security!
Mnie...
Security!
O!
Mnie już nie ma na dole.
A!
Dziękuję bardzo. Dobra, elo.
Security mnie znalazł. Do security, kuźwa, wypieprzaj!
To.
O, to oni już na górę wrócili?
Na górze... Na górze jest Monty, tak. Monty razem z tą, kuźwa, rozczochraną.
Kolego!
Co jest?
Chłopie!
A kto cię, kto cię przytula? Ten z miotłą, czy...
Security!
Ej! Zostaw go! <laughs>
O, no Max! Czekaj na mnie, bo on mnie przytula.
Jesteście tam na dole?
Ta, w czarnym tym.
No, w czarnym.
Szukajcie, szukajcie lalek. Tam na dole.
No, no shit, Sherlock.
<laughs>
A, tu lustro jest.
Tak, też się na to nabrałem, nie? Stając.
Wszyscy są u góry! Wszyscy są
O.
Dobra, to jest nasza okazja.
u góry!
E, tu można jeszcze niżej zejść.
Aaa!
Jeszcze niżej!
Złapała mnie!
Biorę, idę, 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 idę niżej.
Chłopie!
Au!
Ale on nas ten.
Diabła.
O ja pierdzielę, jak nisko jesteśmy.
Diabła. Diabła mnie.
Idę, idę niżej. O, haj, mam lalkę.
E.
Nice, jeszcze tylko cztery.
Mam lalę.
Ej, to chodźmy tu od razu wyżej.
No, a ja muszę, mu, muszę ją za...
No, no.
O, o, w tył zwrot!
Eee! Chica?
W tył, kuźwa, zwrot, Chica!
Chica?
Tak, na do...
<laughs> No odsuń się!
Uciekaj. Uciekaj.
Odsuń się, odsuń
Dawaj, dawaj. O, o,
Dobra,
się, odsuń się, dobra.
o.
przy spawnie, przy spawnie ich nie ma. Zostaw mnie i security, zostaw mnie, oni jeszcze Roxanne!
<laughs> Monty, Monty i Roxanne są na środku, w sensie tym czer- czerwonym piętrze.
No oni mnie gonią, nie? Rocky, gdzie jesteś?
Też na czerwonym piętrze.
Tapa, tapa, tapa.
O, siema.
Cześć!
Siema.
Ja nie chcę nic mówić, ale, ale prawie wszystkie lalki ja znalazłem i przeniosłem, kurwa. Ruszcie
Chucken.
Ja jedną przyniosłem, ja jedną przyniosłem.
dupska. No mówię, prawie wszystkie.
Chucken już na tym czarnym na dole nic nie ma raczej.
Nie ma?
Cześć, Roxanne, bo tam pochodziliśmy.
No nie wiem, ale czarnego żeśmy nie, nie zwiedzili całego.
Cześć. <laughs>
Tam jest jeszcze zejście na dół, chłopaki.
Byliśmy i, sta i stamtąd mamy lalkę.
O, o.
A.
Security mnie tu przestraszył na bazie. Czy pan security guy? Jezu, security guy, nie chodź tu za mną!
No zostawcie mnie, Jezu!
Ja pierdzielę.
Tam w ciemnicy coś musi być.
No security, kuźwa!
W której ciemnicy?
Przestań chodzić.
Tam na dole.
Ten na maksa w dół to jest łącznik dwóch czarnych małych pięter.
No tak, no to do tego drugiego jeszcze trzeba podejść.
Ta.
Ja właśnie w nim siedzę. Szukam. No z security guyem tu szukam.
No to ja też ja...
Jest lalka.
No to dawaj, bierz ją.
E, Max, uciekaj, poleciał w, w twoim kierunku security bot.
Nie. Nie, nie, nie.
Boże, ja z tym security botem oszaleję.
Mam lalkę!
Dawaj ją!
Ja też mam. O, cześć Max!
Haj. Aaaa! Uważaj!
No on ciągle tu właśnie łazi.
O, cześć! A! Monty!
A, Monty!
Monty, łapcie lalkę!
Monty!
Kurde, się
Goni mnie Monty.
Jest!
tak spociłem, że mi się V R z, z, z tego wywuje, nie?
Kolejna lalka!
Goni mnie Monty.
To ile już mamy lalek? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ej, dobra, to jeszcze poszukam na fioletowym.
Yep.
No i na mnie leci!
Yep.
Dzięki, Max! Nie, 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 nie! Aaa! Tak, tam jest lalka.
Biorę lalkę! Spierdzielam!
Czyli, czyli szóstą lalkę, tak?
Mam lalę!
A ja wam powiem, że już tu na samej górze chyba nic nie widzę więcej.
Siema.
Lala!
Musiałem uratować dzień.
A! Dobra, wziąłem ją na siebie, Max. Huh.
Dobra, elegancko,
Ja
Eee.
elegancko, elegancko, elegancko.
pierdzielę, jak mnie,
Czekaj,
To
mnie zjadło. Czyli
Max.
ile jeszcze?
dwie. Dwie chyba.
Eee, jeszcze raz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć,
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jeszcze dwie.
Czyli dwie.
sześć. Jeszcze dwie. Za wami, za wami leci kolega.
Na tym... Na tym piętrze...
Max, Rocky, nie oglądaj się.
Czy na tym piętrze są laleczki?
Rocky, nie
Halo!
Widz.
oglądaj się.
Halo, kuźwa!
No nie ma, nie ma!
I don't know.
Nie ma! Byłem tu już wszędzie, Max! Chodziłem!
Nie ma! No, no to idziemy na dół! Czy tu gdzieś jeszcze może być lalka?
No trzeba popatrzeć. Ale mnie kciuk boli.
No, tego sprinta.
Ja też.
Dobra, to to, to to piętro mamy wyczyszczone. No to trzeba jeszcze poszukać.
E, przy... To przepraszam, są jeszcze dodatkowe jakieś piętra? Na przykład górne?
Czyli teoretycznie jeszcze w czarnym powinno być. Ale, ale w czarnym już żeśmy znaleźli.
Nie mogę wyjść ze spawna, bo mnie ten frajer goni.
Dobrze, dobrze, ty się niby tam zajmij.
Dobra, tu lustro. Tu wtedy znaleźliśmy dwie lalki. Co ja jedną pod lustrem i Chucken rzekomo.
Tak, no tutaj nie. Tutaj? Tutaj nie będzie chyba już. Tak, to nie ma korytarzy z lustrami.
Dobra, jest, jestem w czarnym.
A w którym? W tym drugim pewnie, tak, w tym drugim czarnym jesteś.
Prawdopodobnie tak.
No i...
O, fucking shit!
A! O fuck!
Po, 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 się wyłonił za rogu! O, jeszcze ta przyszła, kuźwa rozczochrana!
Dobra.
<laughs>
Na górę samą! Chodźmy tu na środek.
Jasna cholera! Ale mnie przestraszył.
Biegnę, biegnę do łącznika.
Ale mnie przestraszył gnojek.
Tu, tu, tu Max, bo wchodzimy w siebie.
Wiem.
No i dobra, no to nie ma w czarnym, ty.
Kolega?
No przeszukaliśmy już wszystkie czarne! Nie ma!
No nie ma.
Nie ma.
No normalnie nie ma.
No nie ma, no! No to jedna, a je...
Ej, Roxanne! Roxanne biegnie, Roxanne, Roxanne!
Dobra, w tym wzrok! Co jest?
Ej, Chica!
Dobra, dobra.
What? Chica mnie stegowała.
Biegnę.
O, Monty, ty mały!
Cztery wejścia.
Tak.
Dobra, to biegnę do jednego jeszcze.
Schodź, przytul się! Chodź, dokładnie.
Było.
Upuściłem, jest na pierwszym piętrze, jest na pierwszym piętrze jedna.
No, zostaw mnie, durny!
Okej, czyli od drugiej, od drugiej strony, to ja się przytulę do Roxanne.
O.
Muszę tego gnojka stąd usunąć, bo jest za...
Tam gdzieś przy, przy takim filarze upuściłem. To jest albo tu, albo tam kolejny.
<laughs> Aha.
Gnojek jest zacięty!
Roxan!
Eee.
Dobra, okej, okay, niech on sobie tutaj będzie.
Szybko, fast, fast! Ale co, lalkę upuściłeś tu?
Gdzieś, gdzieś. Tak, upuściłem ją.
Fast, fast, fast.
I ona za
Gdzieś tu leży.
Fast.
szybka jest.
Really fast.
O, Monty. Dobra, tam leży, tam leży, tam leży. Przy mnie.
Gdzie?
<laughs>
O, Monty.
Monty! Roxy! Co jest? Za dużo was!
Chłopaki, mam ostatnią lalkę!
A, dobra, przy Rocky biegnij.
Mam ostatnią lalkę, chłopaki!
Gdzie masz tą lalę? Chucken!
Jest gdzieś na górze! Max, uciekaj, biegnij, biegnij!
Ach, już po mnie.
Mam ostatnią lalkę!
Fuck you! Ej, to gdzie to Max było?
Na środku korytarza se stała, kuźwa.
No przecież myśmy widzieli.
Musie, ktoś...
Dar? Nie wiem.
Musiały ją znokować. Także jej nie widzieliśmy.
Może, może.
O, siema Chica.
Jest, dobra, jeszcze jedna.
O, Max, tam podobno.
Na sto procent tam?
Chucken, zdecyduj się, gdzie?
Chucken nie, Chucken, Chucken nie potrafi przekazać...
Tak! Na pierwszym... Tam gdzie jest Chica, tam gdzie jest teraz Chica.
Nadzieję jest teraz Chica, kuźwa.
No, my widzimy Roxanne.
Chucken, nie potrafisz przekazać o, o tej informacji.
Wiem!
Bo ty mówiłeś, Chucken, przy tych filarach.
No...
Że o tych na wprost, co widzimy z Maxem.
Przy filarach.
Tak, to są takie ścianofilary.
A. No wiem, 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 taki krzyżyk z tych, okej.
No, taki krzyżyk.
Upuściłem ją gdzieś dalej.
Dalej. No dobra, no to my idziemy tam patrzeć.
Tak. Szukajcie ją. Fuck, coś mnie goni.
Okay. A, Chica! Chica, Chica!
Eee...
O, Roxanne!
Właśnie przez Chikę zginąłem.
Co?
Ja pierdzielę!
Zestanowała mnie! Zestanowała mnie! Co jest? A!
E, e, po mnie.
<laughs> Słyszałem ten krzyk najpierw u ciebie.
Jezu, dwa jumpscary naraz.
Widzę, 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 widzę lalkę, ale złapie mnie
Nice.
Masz?
gnojek! Strażnik mnie tu...
Gdzie jest, gdzie jest?
Tu jest pełno strażników!
Gdzie?
Co jest?
Gdzie jest? Oni jej...
Monty się wpierdziela do bazy od zielonej ściany!
<laughs> Lewo, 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 lewo! Lewo,
Lewo,
Lewo, lewo, lewo?
kuźwa!
lewo. Dobra, dobra, dobra.
I tamten korytarz, na środku.
Dobra, widzę ją, widzę ją, widzę ją!
Dawaj!
O matko!
Dawaj! Dawaj!
Mam, mam ją!
Dajesz, Chucken, bierz ją!
Dawaj! Tylko to animatrony biegły, więc uwaga!
Mam ją, mam ją, mam ją, mam ją, co mnie goni?
Dajesz!
Dobra.
Nie,
Uważaj, bo...
Gdzie jest, gdzie jest spawn, gdzie jest spawn?
Max cię goni.
Lewo!
W lewo!
Dobra.
Aaaa! Dobra, biorę ją do siebie. Aaaa!
Oni nie
Dobra,
Biegnijcie, biegnijcie!
nienawidzę tak podnieśli.
dobra, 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 biegiem, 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 biegiem!
Chica jeszcze biegnie, Chica jeszcze biegnie!
Skacz!
Cześć!
Nie!
Jest!
Patrzcie tam!
Mamy to!
Patrzcie tam! Patrzcie tam!
Monty!
Jesus!
Monty, chodź do nas!
Chodź, chodź tutaj!
Chodź!
Chodź do nas!
O Chryste, panie, osiem lalek złapane.
Chodź, mały. Aaaa!
Jej! Chodź! Chodź do mnie!
O.
Chodź do... O, okej.
O.
Ależ ty skoczny!
<laughs> I jeszcze Rockiego złapał.
O! <laughs> Naraz!
Tak.
Jak kucniesz, to cię nie widzi faktycznie.
Idź sobie. No! A jak się... Czekaj, czekaj, a jak się ruszę?
A jak on wchodzi? Ej, on przechodzi, no!
<laughs> Ej, przeszedł, kurwa, przez ścianę.
<laughs>
No co to ma być?
Dobra, panowie, wy,
Dobra, mamy osiem
Dobra.
wygraliśmy, kuźwa.
lalek.
Mamy cel
Wygraliśmy.
Mamy osiem lalek.
zrobiony.
Podliczenie teraz. Kto ile lalek znalazł i zebrał i przyniósł
Ja
E,
tutaj?
znalazłem dwie chyba.
jedną. Ja jedną, a ty pięć.
Ja, ca ja całą resztę, kuźwa.
A ty pięć.
Yeah.
Eee.
Chodź tutaj, kuźwa.
Nie, przestań!
Nie!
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 Przez... Nie! Max! Max! Nie! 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 Przestań!
Ej, ja widzę swoją szyję, co jest? Nie, no Max, odwróć się, nie mogę tego pokazywać.
Przyjemność.
<laughs>
Siema kolego, wezwij tu resztę.
<laughs>